Gdzie poszedł, skubany? Śmigamy spokojniutko w dalsze rejony. A tu jesteś. Myślałem, że pogubiłem chłopaków, ale wszystko na swoim miejscu. Ten ładny, kurde. Ten mu się pani spodobał. Tylko czy to dwie dychy chwyci?
Ale limuzyna fajna.
Drugi piękny, co jest?
Mówię, fajna limuzyna.
No, fajny, fajny.
Sportowa.
Pani by się mógł spodobać.
No.
Z mężem. Znaczy bez męża auto, ale... A tu cała kolekcja jest limuzynek typu, typu sedan.
I widocznie takie
Zazwyczaj kombioki stają, a
na oko nie mój budżet, chociaż tam ten ostatni z Mondeo? Mondeo, nie?
Mondeo, ta.
Dobrze wygląda. Wiesz, wygląda.
Mondeo po osiemnastym roku, po dziewiętnastym może. Jak jest przebieg, jak jest przebieg i sam parkuje, jak jest przebieg odpowiedni, to i, to i dobrze kosztuje. Zaślepy nie ma, coś się włamywali chłopcy do, do wozu. Jakiś G T, a G T od razu widać, że wszystko rasowe. Spoiler, kółko posadzony. Rurek napchany, tyle co nie wiadomo. Otwarty. Obrotomierz widać? Czy to jest diesel? Jakiś prąd wyskoczył tam? Nic nie świeci. Aha. Zapytam z ciekawości chłopaków, co to. Jak ci rzucił na zicu, to noga pyk. Zobaczymy, czy zajara. Probieren starten, prąd wrócił. I co? A. Blisko. Bo mi bryle spadną. Dawaj jeszcze raz. Pójdzie, pójdzie, pójdzie. Klekoce.
Tu nie powietrze nie ma.
Co jest?
To wygląda, bo tu.
To jest powietrze.
A to jest powietrze.
Nie ma luftu w którejś oponie. Przykopciło, schowaj nogę, zamkniemy ci.
Nie jest taki suchy, jakby się wydawało. Tamten może.
Drugi plan to zdążymy tu wrócić przed dwunastą, czy nie bardzo?
Nie no, coś ty.
Nie zdążymy, tak myślałem.
Nie ma szans. Nie ma szans tu przyjechać przed dwunastą. Sytuacja robi się skomplikowana. O ty, kurczak. Przymarzło. Czekaj, poglądamy go z każdej strony. Kamera. Parkowanie boczne. Sprawdziłem mu daszek, czy to nie jest ten, który był kiedyś, pamiętają Państwo, po dachowaniu.
Zobacz, tutaj, nie? Nie wiem, co to jest. Tu jest, nie?
Aha. Tylko w takim miejscu?
Tak, sprawdzałem resztę, jest sucho.
Aha. Drobiażdżek faktycznie w jednym miejscu. Spod jakiejś uszczelki od sprzętu wygląda.
No może być uszczelka, no.
Spod sprzętu, nie spod, spod motora. Ciekawe, czy jest. Daj posiedzieć w ciepłym. Opa!
Lekko, lekkie ryski.
Siedzonko grzane jest.
No tak mówiłem, ale tutaj lekkie, lekkie ryski, ale to dałoby się wypolerować, myślę.
Ale tu już chyba jest trochę.
Czekaj. No nie, tego już nie wypolerujesz, to już zdarte.
Kam- Kamera hula.
To wypolerujesz, bo...
Trzeba by jakąś zaprawkę zrobić.
Tak, ale to, ale to się wypolerowało, bo nie czuć pod... Nie czuć pod palcem.
Dwa kluczory.
Wysokie.
Serwisów cały schowek. Zaraz chłopaki to przejrzymy. Podgrzewanie przedniej szyby. Zaraz sprawdzimy, czy działa.
Tu chyba drzwi były wymieniane od środka. Boczki. Tutaj. Albo to jest brud.
Boczki. Dobra. Maksik. Serwisów cała sterta.
No to ale tutaj sobie zobacz też, nie? Jakby było wymieniane.
Opa!
Od...
A, coś jest ślizgnięte, ale czy było wymieniane? Może szyba nie chodzi.
Kurczę, no na pewno może była zdejmowana, nie?
Przednia szyba?
Może nie chodziła wtedy szyba, trzeba było z- zrobić, albo coś z prądem było.
Zrobić. No, to wygląda jakby ściągane.
Teraz ci sprawdzę, czy jest, czy są drzwi w oryginale i, i poszukamy innej teorii spiskowej.
Mm. <laughs>
Wiecie, osiemnasty rok czy dziewiętnasty?
dziewiętnasty to jest.
Za dziewięć euro pan Alik mówi. osiem dych na lakierze, czyli na mierniku, czyli
Jezu.
teoria spiskowa o poślizganym. No jest poślizgany faktycznie. Jeżeli to jeździ prawe, lewe.
Ja też jestem taki, że
No nie jeździ, gdzie jeździ.
pierdolę. Zawsze.
Grzanie szyby włączyłem, luft w którymś powietrzu może być ten. Pół metra się nie podjedzie do przodu. Jak gdzie trzeba pojeździć, to pojedziemy po placu, pośmigać i, i kawałek dalej na streeta. Tu nie otworzymy, zaraz to się ogarnie. dziewiętnaście rok za osiem siedemset euro.
To znaczy?
Widzu wyhachmęciu właśnie był z Alikiem gadać. Osobiście był gadać, podkreślam. Alik odjeżdża swoim brykiem. Pytam widza, czy jeździ automatem, czy jeździł kiedykolwiek. Widzu mówi, że od nastu lat jeździ ciężarówką w automacie. <laughs> Jest, jest pół metra spokojnie. Patrz na lewe lustro. sto osiemdziesiąt mocy. Z hokiem. Z kamerą samoparkująca.
Z panem Krzysztofem ten...
Aż jej, aż jej sprawdziłem dach i maskę, czy w oryginale, bo
Branżowo, no nie powiem na razie tylko
sprawdziłem dach i maskę, czy w oryginale, bo pamiętacie, jak kupowaliśmy kiedyś za podobną kasę.
Tak, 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 tak. Super.
Za podobną kasę. Jezu, do ciepłego. I tu jest wicher, tu mi się podoba, czekaj. Od środka jest to od środka, nie?
Tak.
Dobra. Szanowni Państwo, bardzo mocno polecam yy, sprawdzanie kupowanych, używanych samochodów w systemie CarVertical. Wiem z doświadczenia, co mówię, bo często, a przykładów jest na to sporo, ludzie sprawdzają z ciekawości swojej zwykłej ten raport dopiero po zakupie, a zobaczmy, co tam się wydarzyło i wtedy jest dopiero płacz i zgrzytanie zębów. Warto sprawdzić przed zakupem, przed wręczeniem gotówki sprzedawcy. Pozdrawiam serdecznie, pan Romek. Czołem, cześć, pozdro sześćset.